Z całą odpowiedzialnością mogę podkreślić, że zagrożenie było realne. I aby Państwu w niewielkim stopniu wskazać, jak to mogło wyglądać, poprosimy o krótki film, który stanowi materiał dowodowy w tej sprawie.
Są to materiały, które zostały zabezpieczone w trakcie prowadzonego postępowania, pokazujące właśnie eksperymenty prowadzone.
Przez podejrzanego, żeby była jasność.
To są próbne wybuchy prowadzone przez podejrzanego, które...
Zwróćcie Państwo uwagę, jaka jest
Siła rażenia.
siła rażenia. To był akwen wodny.
Odnośnie tego filmu, który, znaczy tej eksplozji, którą Państwo widzieli, to informacja jest tylko taka, że to jest wybuch 250 kg przygotowanego ładunku wybuchowego. Natomiast w planach naszego podejrzanego było zdetonowanie 4 ton takiego ładunku.
A to, proszę Państwa, jest efekt tego wybuchu.
To jest efekt, czyli tak zwany lej. Na przestrzeni otwartej oczywiście.